Nadszedł czas podziękowań. Ustaliliśmy z biskupem Zbigniewem, że będę wyrazicielem naszej wspólnej postawy wdzięczności za łaski, których Pan Bóg nam udzielił. Możecie usiąść. Na pierwszym miejscu chcielibyśmy podziękować Panu Bogu. Doświadczamy nieustannie ograniczoności nas samych i nie wiemy, według jakiego klucza Pan Bóg wybrał właśnie nas. Nie czujemy się ani lepsi, ani mądrzejsi, ani bardziej święci od Was. Ale Pan Bóg, skoro nas wybrał, skoro daje nam zadanie, to pewnie da również łaski do tego, żebyśmy temu zadaniu sprostali. Zaraz po Panu Bogu chcielibyśmy podziękować naszym kochanym rodzicom. Nasi tatusiowie, biskupa Zbigniewa i mój tato odeszli już z tego świata. Ufamy, że modlą się za nas i z nieba również wypraszają nam łaski. Ale są tutaj z nami nasze kochane mamy. Choć stan zdrowia mamy Krysi, mamy Ani nie jest za dobry, to są tutaj z nami, zawsze kochane. Dziękujemy naszym kochanym rodzicom za to, że przekazali nam życie, za miłość. Biskup Zbigniew mówi, że jest bardzo dumny ze swojego licznego rodzeństwa. Ja również muszę przyznać, że mam chyba najlepszego brata na świecie, który stoi za mną murem na dobre i na złe i również jako farmaceuta często dba również o moje zdrowie. Także dziękuję Wam wszystkim. Dziękujemy również rodzinom, które przybyły czasem z daleka, również aby tutaj wraz z nami być. Chcemy podziękować Ojcu Świętemu Franciszkowi za to, że jako następca świętego Piotra dokonał naszego wyboru. Dziękujemy Jego Ekscelencji Nuncjuszowi Apostolskiemu za obecność, za modlitwę, za życzliwość, wyrozumiałość. Dziękujemy biskupom konsekratorom, naszemu kochanemu księdzu kardynałowi Grzegorzowi Rysiowi, który jest naszym ojcem. Dziękujemy księdzu arcybiskupowi Władysławowi Ziółkowi. Dziękujemy biskupowi Wojciechowi Osiorowi. Dziękujemy za obecność również i za modlitwę kardynałowi Konradowi Krajewskiemu, który jest moim ziomkiem. Jest nas teraz dwóch żyjących biskupów łodzian, którzy tutaj się wychowali, edukowali i którzy tutaj będą posługiwać.